Hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny odcinek na kanale Strefa Komentarza, tym razem przed finałem Igrzysk Olimpijskich w Paryżu dwa tysiące dwudziestego czwartego, siatkówka standardowo. Moi drodzy, no nie będę rozmawiał tutaj na pewno o tym meczu o trzecie miejsce. Francuzi pokonali trzy do zera Włochów. Myślę, że U S A powinna, powinno zwyciężyć to spotkanie. Stany Zjednoczone powinny tak naprawdę zwyciężyć ten mecz. Myślę, że to będzie trzy jeden, trzy dwa. No ale to przekonamy się dzisiaj o godzinie szesnastej. Ale ja będę już wtedy montował filmik. No i pewnie postaram się go wrzucić, może nawet koło piętnastej, piętnastej trzydzieści się pojawi. Nas interesuje finał. Polska, Francja. Powtórka, powtórka z Tokio, tam przegraliśmy dwa do trzech, tylko że to był ćwierćfinał wtedy. No skład, jeśli chodzi o Francuzów, był podobny, bo tutaj i oczywiście był Ngapeth i był jeszcze Patry czy Clevenot. Także ta trójka też bardzo mocno się w tamtym spotkaniu odznaczała. Oni w ataku, właśnie w tych ofensywnych elementach, powiedzmy, byli naprawdę bardzo, bardzo dobrze przygotowani. No więcej bloków wtedy mieli od nas Francuzi między innymi, bo coś około szesnastu, my sześć do dziewięciu jakoś tak, więc gdzieś tam przegraliśmy, bo w ataku mieliśmy o pięć punktów zdobytych więcej. Ale przechodząc też do ekipy polskiej, no wtedy między innymi Piotr Nowakowski, Michał Kubiak grał, czy właśnie Fabian Drzyzga, którego tata mecze komentuje właśnie z Tomkiem Swędrowskim też. Ale przechodząc do samego spotkania, no francuska prasa nie pisze zbyt wiele, bo tutaj i czytałem L'Equipe i inne tytuły prasowe francuskie, no ale nic takiego tam w zasadzie nie jest napisane, jedynie, że Francuzi się do finału dostali, albo że wcześniej Polska awansowała, ale bez żadnych takich komentarzy, raczej sucha informacja. No tutaj Reuters troszeczkę bardziej się rozpisał, ale też rozmawiał z Louatim i Louati powiedział w tym wywiadzie dla Reutersa tak. Mamy takie samo nastawienie jak w Tokio. Nie wierzyliśmy w to złoto, pewnie chodzi o to, w ten, w ten wynik, tak? W ten, w ten sukces. E, potrzebowaliśmy dzień lub dwa na przeprocesowanie tego, co się stało w finale. E, no i jeszcze mówi, że Polska oczywiście jest bardzo trudnym rywalem i nie możemy go zlekceważyć, to na pewno będzie bardzo dobry mecz i ja też tak uważam. E, jeśli chodzi o naszą drużynę, no tutaj dosyć dużo e, niepewności w tym, jaki będzie skład na mecz z Francją. No bo jednak widzieliśmy Pawła Zatorskiego i Marcina Janusza, którzy zeszli z boiska. Mateusz Bieniek na pewno nie zagra, to jest już potwierdzona informacja z tego, co tam, tam czytałem na internecie.
Ale polski sztab milczy w kwestii Zatora i w kwestii Marcina Janusza. No Marcin tam gdzieś uraz kręgosłupa, nie daj Boże, się odnowił, coś tam, jakieś problemy są. <clears throat> Z Zatorem nie wiadomo. Mówił, że nie czuł palców, potem gdzieś tam wstawił, że, że to czucie na Instagrama chyba stories, że to czucie wróciło, ale jak to tam finalnie po tych badaniach jest, no to jeszcze nie wiemy. No i pewnie dowiemy się dosyć późno, no bo to też jest informacja dla sztabu szkoleniowego przeciwnej drużyny, jak to poustawiać, jakie są ewentualne zmiany. No my wiemy, że ewentualnie, jeśli będzie taka sytuacja, że panowie i, i pan Paweł, i pan Marcin nie zagrają w tym spotkaniu, no to wiemy, że może być Olek Śliwka przygotowany jako drugi sypacz, no i wtedy Kamil Semeniuk będzie grał libero. Tak to może wyglądać. Kamil, no przydałby nam się też może w tym ataku bardziej, ale w takiej sytuacji, no kiedy mamy Bołądzia, kiedy jest Kurek, kiedy jest Leon, z takich ofensywnych bardziej zawodników, tak, mamy, mamy na środku Hubera Kochanowskiego, więc wydaje mi się, że jest to w miarę takie optymalne rozwiązanie. No i Nikola Grbić na pewno wie, co robić, no a też te ustawienia wszystkie i tak dalej, jak będziemy grali, bo to też pewnie troszeczkę nasza gra się zmieni, no przynajmniej w side-outach, nie wiem jak to będzie wyglądało przy naszym serwisie, ale gdzieś tam na pewno delikatne korekcje będą, no bo wiadomo, że Kamil Semeniuk to nie jest libero i nie jest mu aż tak łatwo się w tej roli spełniać, także to na pewno będzie plus dla Francuzów. No to jest ekipa mocna, to jest ekipa bardzo mocna, to będzie mecz, który nie będzie łatwy. Ludzie mówią, że raczej trzy dwa dla Polski oczywiście. No zobaczymy, dużo zależy od tego, jak wejdziemy w to spotkanie, czy Tomek Fornal też będzie pokazywał tak świetną formę, bo on według mnie będzie miał trochę takie zadanie, aby tego Ngapetha troszeczkę tam utemperować, troszeczkę go wkurzyć. Oni lubią patrzeć przez siatkę, lubią w te oczka spojrzeć, więc myślę, że to będzie bardziej jego takie zadanie, aby oczywiście te punkty zdobywać, ale gdzieś tam tych Francuzów troszeczkę podirytować, ale ostrożnie, żeby nie dostać kartki. Wiedzą na pewno sędziowie już po tym meczu półfinałowym, gdzie Tomek dosyć bliski był tego, aby tą kartkę zdobyć. Całe szczęście francuski sędzia też no nie starał się być bohaterem tego meczu, bardzo dobre w ogóle sędziowanie. Oczywiście tam pewnie można by się było przyczepić do jakiejś piłki rzuconej po jednej, po drugiej stronie, ale zupełnie to ominęliśmy, że już tak powiem, jeśli chodzi o media, ja to też zostawiam, nie będziemy o tym rozmawiać, bo to naprawdę były dobrze posędziowane zawody. Wiadomo, no czasami ten wynik się tam psuje na tych igrzyskach, tak, i, i stół nie potrafi tego ustawić szybko, albo gdzieś tam challenge jest brany i, i trzeba czekać, to dosyć dużo dramatyzmu dało, ale finalnie wydaje mi się, że decyzyjnie było naprawdę w porządku. Także, no cóż, czeka nas grande meczycho tak zwane, już jutro o godzinie trzynastej. Rezerwujcie sobie czas, no i kibicujcie naszym reprezentantom. Moje przemyślenia są takie, że powinniśmy ten mecz wygrać. Naprawdę Francuzi powinni się nas bać i tu już nie chodzi o to, że my mamy jakąś tam jakość siatkarską, bo ja już nawet o tym nie chcę mówić w tym momencie, ale wydaje mi się, że po tak dobrze rozegranym meczu mentalnie z drużyną U S A, gdzie podnieśliśmy się z sytuacji, która była praktycznie niemo- niemożliwa do wygrania, tak? No tam y, tracisz praktycznie y, libero, chociaż on naszpikowany lekami dogrywa mecz, ale widać, że gdzieś tam y, ten zakres ruchu nie był pełny i starał się Paweł zaadaptować i świetnie to zrobił. Tak samo tracisz Janusza, wchodzi, wchodzi Łomacz i, i też daje radę, nie dość, że w rozegraniu to w obronie, no to taki mecz małych historii, które przykryły te dramaty, które się działy po naszej stronie i myślę, że wygrana w tym spotkaniu z U S A, nie chcę mówić, że przypieczętowała nam medal, ale zbudowała według mnie drużynę, która będzie w tym spotkaniu walczyła do samego końca. Jeśli coś się będzie działo takiego, że gdzieś tam będzie delikatna, no może nie demotywacja, ale gdzieś tam ten początek będzie taki trochę zamulony, to myślę, że czy właśnie Tomek Fornal, czy inni muszą wziąć po prostu sprawy w swoje ręce, krzyknąć, tak jak to Tomek zrobił, no i jedziemy, bo tu nie ma już nic do stracenia. Ostatni mecz Igrzysk Olimpijskich, wiadomo, drugie miejsce też byłoby dobre, ale wszyscy pamiętamy zwycięzców, szczególnie tak heroicznych jak Polacy, a no, mniej osób będzie pamiętało ten srebrny medal. Pamięta się najbardziej zwycięzców. Trzymam za to kciuki, żeby za to zwycięstwo oczywiście naszych, nie chcę tutaj już przesądzać nic, będzie to naprawdę bardzo ciekawe spotkanie i finalnie ja obstawiam wynik trzy do dwóch dla naszej reprezentacji, chyba że naprawdę pójdzie nam fantastycznie to trzy do jednego, ale będzie groźny Tille, będzie groźny na pewno Clevenot przy, tych, przy, przy wystawianiu piłki. On bardzo dużo tych opcji ma, w ogóle piętnastu siatkarzy z Plus Ligi będzie rozgrywało to spotkanie, więc no będzie się działo, naprawdę nie mogę się doczekać tego spotkania. No i pojedynków na siatce, <laughs> między innymi pewnie no Ngapeth z Fornalem, czy tam z Leonem. Leon pierwsze miejsce zajmuje, jeśli chodzi o klasyfikację ogólną zawodników na tych Igrzyskach Olimpijskich. To jeszcze tak szybko wrzucę, bo patrzyłem sobie te statystyki drużynowe i tak dalej.
Są tutaj mocne, słabe punkty, no ale to się w miarę równoważy, tak? Przyjęcie mają lepsze Francuzi, my mamy lepszy serwis, czy tam atak troszeczkę mamy lepszy, oni mają lepszy blok, więc to się tak równoważy, no ale mam nadzieję, że to wszystko nam się okaże jutro pozytywne dla nas, że już tak powiem, no i że to spotkanie wygramy. Nie mogę się doczekać. Piszcie oczywiście w komentarzach, jaki będzie wynik, kogo obstawiacie na M V P, jak ten, jak to spotkanie może przebiegać. No a my słyszymy się, widzimy pewnie po meczu finałowym, o tym meczu o trzecie miejsce. No raczej nie będę nagrywał, chyba że w kontekście właśnie finału i tego meczu po finale, podsumowania takiego turnieju. Także to by było na tyle. No widzę jedenaście minut, więc coś koło tego będzie. Mam nadzieję, że nie przynudziłem. No i oczywiście do boju Polsko. Trzymamy kciuki. No jazda, jazda z nimi panowie, jazda, do boju.